Nie pragnij wielu nieużytecznych synów, ani nie ciesz się z bezbożnych dzieci, choćby było ich wiele, nie będziesz miał radości, gdy nie ma w nich bojaźni Pana. Nie licz na ich życie ani nie ufaj ich liczbie. Jeden jest więcej wart niż tysiąc. Lepiej umrzeć bezdzietnym niż mieć bezbożne dzieci. Jeden, jeśli mądry, wybuduje miasto a plemię nieprawych wyginie w całości moje oko widziało wiele takich sytuacji a jeszcze więcej słyszało moje ucho przeciw zgromadzeniu grzeszników zapala się ogień a gniew wybucha nad nieposłusznym narodem on nie przebaczył starożytnym olbrzymom którzy mu się przeciwstawiali swoją siłą nie oszczędził współmieszkańców lota, których odrzucił z powodu ich pychy. Nie zmiłował się nad narodami zatracenia, które wyniszczył z powodu ich grzechów. Podobnie postąpił z sześciuset tysiącami wędrujących, których połączyła zatwardziałość serca. Gdyby tylko jeden był otwartym karku, byłoby dziwne, gdyby nie został ukarany. Gdyż u Pana miłosierdzie i gniew. On jest potężny w przebaczeniu, lecz i gniew wylewa. Jak wielkie jest jego miłosierdzie, taka też nagana. Osądzi człowieka według jego czynów. Grzesznik nie umknie ze swoim łupem, ani nie zostanie zawiedziona cierpliwość pobożnego. Pan przygotuje miejsce każdej jałmusznie. Każdy znajdzie zapłatę według swoich czynów. Bóg sprawił, że faraon zawiązał się w uporze i go nie rozpoznał, aby objawić swoje czyny pod niebem. Objawił swe miłosierdzie dla każdego stworzenia. Dla Adama oddzielił światło od ciemności. Nie mów, ukryje się przed Panem. Kto będzie tam w górze o mnie pamiętał? W wielkim tłumie nie zostanę rozpoznany. Cóż znaczę wobec niezamierzonego stworzenia? Oto niebo i niebiosa niebios i głębiny, i ziemia drżą pod jego spojrzeniem. Także góry i fundamenty ziemi poruszają się z drżeniem, gdy na nie patrzy. Czy nad tymi sprawami nie zastanowi się serce i nie będzie rozważać o jego drogach? Jak człowiek nie widzi huraganu, tak liczne są dzieła Pana dokonane w skrytości. Któż powie o dziełach sprawiedliwości? Kto ich doczeka? Dalekie jest przymierze, tak myśli człowiek małoduszy, głupi, błądząc, obmyśla niedorzeczności. Posłuchaj mnie, synu, zdobądź doświadczenie, do moich słów przyłóż swoje serce. Dokładnie wyłożą Ci naukę, starannie wyjawić się wiedzę. Na początku Bóg stwarzał swoje dzieła, a gdy je ukończył, postawił im granice. Dał swoim dziełom polecenia na zawsze, wyznaczył im obowiązki na pokolenia, nie głodują ani się nie męczą i nie opuszczają wyznaczonych im zadań. Żadne nie przeszkadza sąsiadującemu. Nigdy nie zbuntują się przeciw jego słowu. Potem Pan obejrzał ziemię i wypełnił ją swymi dobrami. Całą jest i powierzchnię pokrył istotami żyjącymi, które do niej powrócą.